Łaska wam i pokój od Boga Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Słowo Boże, które dzisiaj rozważamy w naszych kościołach, zapisane jest w pierwszym liście Piotra, w rozdziale 3 od 8 wiersza. Kiedy przeczytałem parę dni temu ten fragment, pomyślałem sobie, że tak naprawdę wystarczyłoby go parę razy przeczytać i powiedzieć amen. Posłuchaj dlaczego. Wszyscy zaś bądźcie jednomyślni, pełni współczucia, wzajemnej miłości, dobroci i pokory. Nie odpłacajcie złem za zło, ani zniewagą za zniewagę. Przeciwnie, rewanżujcie się błogosławieństwem, bo po to Bóg was powołał, byście odziedziczyli błogosławieństwo. Jak mówi Pismo, kto chce żyć w szczęściu i pomyślności, niech powstrzyma swój język przed złymi słowami, a usta przed kłamstwem. Niech się odwróci od zła i postępuje dobrze, bo Pan łaskawie patrzy na sprawiedliwych i wysłuchuje ich wołania, odwraca zaś twarz od złoczyńców. Zresztą kto będzie chciał was skrzywdzić za to, że dobrze postępujecie? A nawet gdyby tak się stało, to i tak jesteście błogosławieni. Nie dajcie się przy tym zastraszyć ani zaniepokoić, ale skupiajcie się w sercu na Chrystusie, naszym Panu, i zawsze bądźcie gotowi uzasadnić pokładaną w Bogu nadzieję wobec każdego, kto się od was tego domaga. Róbcie to łagodnie, z szacunkiem i bez złych intencji, by zawstydzić tych, którzy oczerniają wasze dobre postępowanie w Chrystusie. Bo ostatecznie lepiej jest cierpieć, jeśli już to Bóg dopuszcza, z powodu dobrego postępowania niż z powodu złego. Panie nasz Boże łaskawy, dzięki za to słowo, które kierujesz do mnie, do nas, do swojego Kościoła, do swojego ludu, którego powołałeś, aby świadczył o Twojej miłości.
Panie, potrzebujemy Twego Ducha Świętego, by dotykał naszych serc i myśli. Prowadź nas ku chwale Twego Syna. Amen. Siostry i bracia, wierzę, że wielu z Was mają albo miało dzieci w wieku od 2 do 5 lat. Być może dla niektórych z Was miało to miejsce dawno temu, ale wiem, że są też dziadkowie, którzy takimi dziećmi też co jakiś czas się zajmują. Dziecko w wieku od 2 do 5 lat ma swoje zasady. Jest ich dość dużo. Podam kilka przykładów. Jeśli coś mi się podoba, to na pewno jest moje. Jeśli jest to w mojej ręce, na pewno jest moje. Jeśli da się to zabrać, jest moje. Jeśli bawiłem się tym wczoraj, z automatu należy to do mnie. Jeśli właśnie coś składam albo buduję, to na pewno każdy element jest mój. Jeśli coś wygląda na moje, to na pewno jest moje. Jeśli coś zauważyłem pierwszy, to też jest moje. Jeśli czymś się bawisz i na chwilę to odłożysz, to już jest moje. No i najważniejsze, jeśli coś się zepsuło, to z pewnością jest twoje. I to ty za to odpowiadasz. I chociaż tego rodzaju myślenie jest naturalne dla większości dzieci w tym wieku, niejednokrotnie przysparza to wielu konfliktom i nerwom, zwłaszcza między rodzeństwem. Siostry i bracia, Kościół, który w Nowym Testamencie przyrównany jest do społeczności braci i sióstr w Panu, na przestrzeni wielu wieków zmagał się z podobnymi problemami. Być może nie na tym poziomie, ale zdecydowanie z podobną postawą. Wielokrotnie nasze ja bierze po prostu górę nad naszymi emocjami, nad naszymi uczuciami, ale także i nad sposobem, w jaki patrzymy na świat. Już autor listu do Hebrajczyków wypomniał wierzącym, że bardziej przypominają dzieci niż dorosłych w tym, w jaki sposób się uczą. I rzeczywiście możemy powiedzieć, że zawsze tak było. To właśnie Kościół zdaje się być takim miejscem niezwykłej tolerancji wobec czyichś fochów, złośliwości, plotek czy frustracji. Jest to Jest takie dziwne społeczne na to przyzwolenie, bo przecież w Kościele nikt nikomu nie powie, nie zwróci uwagi, że pewne słowa, pewne zachowania są niedopuszczalne, że nie ma dla nich miejsca w Kościele. Któż by się tego podjął? Chociaż Pan Jezus przecież tego uczy oraz apostołowie. Tak, to jest trudny temat, może dlatego tak rzadko w Kościele poruszany. A może jednak potrzebny? Jak myślisz? Dla apostoła Piotra ogromne znaczenie miało to, w jaki sposób chrześcijanie żyją. Jak wyglądają relacje międzyludzkie, które ich dotyczą. Dlatego poświęca sporo miejsca w swoim liście na wskazówki dotyczące relacji wierzących wobec władzy, wobec swoich domowników, wobec przełożonych, wobec męża czy żony i w końcu w naszym fragmencie także mówi o relacjach panujących w Kościele. Dlaczego? Generalnie Piotr zauważa dwa powody. Po pierwsze, chodzi o świadectwo naszej wiary, jakie składamy wobec świata i wobec siebie wzajemnie. To znaczy to, w jaki sposób traktujemy drugiego człowieka, świadczy o nas, nie o nim. To my dajemy sygnał, co dzieje się z naszym życiem, z naszą wiarą i z naszą chrześcijańską miłością. Drugim powodem jest Boży Sąd, który zaczyna się od domu Bożego, od wierzących, o czym pisze apostoł Piotr w 4 rozdziale tego listu. Bóg będzie sądzić najpierw nas, wierzących, a dopiero później tych innych, tych, którzy nam się nie podobają, których nie lubimy, których odtrącamy z różnych powodów. Piotr na ten fakt uwrażliwia Kościół. Bóg najpierw zajmie się mną, najpierw zajmie się tobą, a potem tymi, których nie lubisz, czy nie daj Boże, nienawidzisz. Warto taką perspektywę mieć w pamięci. Podobną myśl próbuje przekazać również apostoł Paweł w liście do Rzymian w 2 rozdziale, oświadczając wierzącym: z waszej winy poganie bluźnią imieniu Bożemu. Możemy domyśleć się właśnie z powodu tego, czego nie robimy, albo z tego powodu, z powodu tego, co robimy, co mówimy, albo czego nie mówimy. To, w jaki sposób patrzymy na świat i na ludzi wokół nas. To znaczy z powodu tego, jak żyjecie, co robicie, co mówicie, czego nie robicie, poganie są rozczarowani Bogiem. To są bardzo niewygodne słowa, stawiające naszą wiarę, naszą miłość, nasze chrześcijaństwo pod wielkim znakiem zapytania. Pytanie, czy słusznie?
Apostoł Piotr wyjaśnia, że źródłem konfliktów międzyludzkich, niezależnie od tego, kogo one dotyczą, czy domowników, czy władzy, czy przełożonych, czy współmałżonków, czy innych wierzących, jest brak umiejętności poddania się. Właśnie to słowo, poddanie się, apostoł Piotr używa bardzo często w drugim i w trzecim rozdziale. Piotr pisze, bądźcie poddani władzy. Słudzy, bądźcie poddani swoim przełożonym. Żony, bądźcie poddane mężom. Mężowie, bądźcie poddani Chrystusowi. I w naszym fragmencie wierzący, bądźcie dla siebie wzajemnie poddani w taki sposób, że widać to w postawie, jaką macie wobec siebie wzajemnie. Czyli w przeciwieństwie do postawy czterolatka, nie to, co ja chcę, nie to, co ja uważam, nie to, co ja uważam za słuszne, ale wzorem Chrystusa przerzucam punkt ciężkości na stronę dobra drugiego człowieka. To jest droga postępowania, to jest sposób myślenia Pana Jezusa. I tak jak mówiliśmy jakiś czas temu, to jest Jego obyczaj, to jest Jego metoda, to jest Jego sposób funkcjonowania, które mamy obowiązek przyjmować na siebie. W tym kontekście, w jakim jesteśmy, w tych relacjach, w jakich jesteśmy, w tym domu, pracy czy miejscu, w którym Bóg nas stawia. Drodzy, w drugim wieku naszej ery żył znany ojciec Kościoła Tertulian. W jednym ze swoich dzieł opisał on ogromny niepokój władzy rzymskiej związany z dynamicznym rozwojem chrześcijańskich zborów. Tertulian pisze, że władza rzymska, aby dowiedzieć się, jak to się dzieje, co się tam dzieje, wysyłała swoich szpiegów na nabożeństwa, aby oni obserwowali i aby składali raport z tego, co widzą. Jeden z owych szpiegów napisał w raporcie tak, cytuję: ci ludzie, chodzi o chrześcijan, są bardzo dziwni. Spotykają się w pustych pomieszczeniach, aby oddawać cześć swojemu niewidzialnemu Bogu. Nauczają o Jezusie, którego nie widać, ale zachowują się tak, jakby miał się pojawić w każdej chwili. To, w jaki sposób Go kochają i w jaki sposób traktują siebie wzajemnie, jest zdumiewające.
Nie od dzisiaj wiadomo, że największym przykazaniem, które zawiera w sobie wszystkie przykazania, jest, Piotra nie ma, więc miłość. Dzięki, Darku. Miłość. To jest ta złota reguła. W naszej relacji z Bogiem nic nie zastąpi miłości. Żadne uczynki, żadne religijne starania, ani wyrzeczenia, ani nawet cierpienia nie zastąpią miłości. I o tym Paweł pisze też w liście do Koryntian, w tym znanym fragmencie, tak? Gdybym mówił językami, gdybym wiedział, gdybym poznał, gdybym wierzył i tak dalej, ale nie miał miłości, to wszystko na nic. Wszystko traci sens. I to jest dla nas zrozumiałe, nawet jeśli mamy z tym problem, a chyba każdy z nas ma z tym problem. W naszej relacji z człowiekiem jest niestety dokładnie tak samo. Nic nie zastąpi miłości, żadne uczynki, żadne religijne starania, czy miłość do kościoła, do służby i tak dalej nie zastąpi miłości. Jeśli nie wyznaczamy sobie celu, by kochać lepiej drugiego człowieka, jeśli jako zbór, jeśli jako Kościół nie potrafimy kochać, nie mamy nic. Nic. Mając ten kontekst Piotrowego listu, chcę was gorąco zachęcić do tego, aby każdy z nas w wolnej chwili, może dzisiaj wieczorem, może w najbliższych dniach, zajrzał do tego fragmentu. Przeczytajmy go sobie w domu, przemyślmy go. Jeśli pojawią się jakieś wnioski, jakieś myśli, spróbujmy je zapisać. I spróbujmy za tydzień przyjrzeć się, jaką metodę, jaki sposób ma dla nas apostoł Piotr w kontekście wzajemnych relacji. Co znaczą poszczególne słowa. Jest tam wiele fantastycznych znaczeń, nad którymi możemy razem popracować za tydzień. Jeśli uznasz, że nie jest to jakieś wielkie dziwactwo albo nie będzie ci głupio, możesz przynieść Biblię na nabożeństwie, aby mieć ten tekst po prostu przed sobą, aby widzieć, co tam się dzieje. Zachęcam gorąco do tego. To jest trzeci rozdział pierwszego listu Piotra od 8 wiersza. A Duch Święty niech otwiera przed nami to słowo. Niech ono działa na nas. Nie myślmy o tym, co to słowo powinno zrobić w jego, w jej życiu, żeby oni, ale żeby zadziałało w nas. Miejmy czas na to, aby zastanowić się, aby przemyśleć, co znaczą słowa wszyscy bądźcie jednomyślni.
Pełni współczucia, wzajemnej miłości, dobroci i pokory. Nie odpłacajcie złem za zło, ani zniewagą za zniewagę. Przeciwnie, rewanżujcie się błogosławieństwem, bo po to Bóg was powołał, byście odziedziczyli błogosławieństwo. Amen.